Witajcie widzowie w pięknym Daily C S-iku oczywiście, tak? Yy, a dzisiaj oczywiście będziemy robić, no co, no challenge z Zeusami, tak? A i tutaj, no, niezawodny Grouzzy oczywiście.
Siema, siema.
No i co, no, skrzydłowe standardowo, chociaż ostatnio był turniejowy, ale już wracamy do skrzydłowych, więc tutaj proszę się nie martwić.
No i Firoaxowi się spadło.
No bo grałem z jakimś downem, który w ogóle nie ogarniał, jak się chodzi i się cieszył.
To, to właśnie dlatego się nie gra samemu. Nie gra się z randomami.
Tutaj już miniaturkę mam przygotowaną pięknie, nie? Więc spokojnie. Tylko taka piękna miniaturka, ja ci wyślę zaraz, nie? Ale dobra, na rozgrzewkę, no to wiesz. Tylko jak...
Yy, żeton pięcio, pięcioletni weteran jak coś.
Dobra, jak się umawiamy, że nie wiem, że jakby co to pistolety możemy używać?
Po co pistolety?
No bo Zeus, no to ma jedno nała- naładowanie, potem musi się naładować do stu procent, no i Zeus to będzie ciężko, nie?
No to trudno, ma być ciężko.
No dobra. No granaty chyba można, nie? Żeby tam bez przesady, nie? Dobra, widzowie, zaczynamy tak.
Zaczynamy.
Ajajaj. Zeusik. Cyk. O kurde, nie stać. Dobra. Do pistolety wywalamy?
No.
To musimy kampić, nie?
Teraz tak. No trzeba bli blisko jakby podejść.
Czyś No nie, no i teraz uciekamy. Oj. No. <laughs> Dobre rozpoczęcie, nie?
Ile mam ammo? Ja pierdzielę, trzydzieści procent dopiero.
trzydzieści, no. No, to powodzenia, nie?
siedemdziesiąt.
<laughs> Co teraz to gówno w dupie. To chyba będzie jeden z najcięższych od tych challenge, nie?
Mam. Chociaż oni pewnie kampią. Ja już wiem, że rundy nie wygram, ale...
Nie, no po prostu z... wiesz, na, na początku źle z... wystartowaliśmy, no.
Czekaj, jakby chociaż kilka jakiegoś dupnąć.
No.
No, gówno w dupie, no. Będzie tak mega ciężki challenge.
Najdami musimy się ratować chyba.
No, albo fleszami, fleszami najlepiej, nie? Albo takim dy...
Dymne.
No też, też, też.
Dym... Dobra, może nie, nie grajmy tak full aggressive. My sobie tu jakiegoś palaczka.
Jest tu.
Yy.
Co? Przecież... Aha. No to...
A bo ty, to ty umarłeś, a nie ktoś. Co? Serio, ten Zeus ma aż tak mały zasięg?
No.
Ja byłem przy... Ile ja byłem od niego? Pół metra.
Bo takie zasięgi są małe. Jak nóż normalnie, nie?
Dobra.
Dobra, patrz. Jest! Nice. Gdyby zapomniałem pistolet czeka.
Nie.
To zanim mi się to załaduje, to minie sto lat.
Rzucaj najdami. czterdzieści procent.
Ja muszę, nie wiem, skosować coś. Na przykład zrobić tak.
Nie no, na, na razie na spokojnie.
Słyszę go. Idzie. Proszę, załaduj się, żebym... Dobra, zdąży się. Na przykład, wiesz, tutaj go tak ciachnąć, nie? W ogóle fajny taki dźwięk jest taki, nie?
Masz, masz już. Tak, no jest dźwięk.
Nie było kiedyś chyba. Czekaj, sprawdzę tu na wszelki, nie?
W sensie ty musisz go dosłownie wykampić, bo inaczej to ty go z takiej odległości nie zabijesz.
Idzie.
Jest tu.
No nie da się, no to ma zasięg noża. Ech, wiesz co, chyba spadniemy z rangi dzisiaj. Nawet trzydzieści H P. I przyda do takich odcinków przydałby się bunny hop, no bo tutaj wiesz, łatwiej by było. Wiesz, piękny bunny hopik i cyk.
O kurde. Czy to co ja teraz? Ja nic...
No dobra.
Nie.
Nie no, no na pewno będzie ranga w dół.
To jest ja... Nie no, to mi... Ty masz cztery kile, ja jednego.
<clears throat>
To jest nie do zrobienia, widzowie. Rezygnujemy z tego challenge'u. Pierdziele, jak co oni są słabi w ogóle. Jeszcze napisę.
Ale rozumiesz, oni piszą S, a grali ledwo na Zeus.
No. No słabi. Miernoty, miernoty.
Przecież my byśmy z nimi normalnie wygrali.
<clears throat> Dobra, jaką mapkę? Jakaś dobra mapka na Zeusy. Inferno?
Nie no, nie. <laughs> Ja spadnę, weź, chłopie.
Dobra, a ja co na srebro dwa Ej, zejdę.
Jesteś na... Masz serwer dwa?
No nie wiem. Czy już widzisz? To dawaj jedną rundkę jeszcze i to, żeby odcineczek był, nie?
No i spadnę, jestem pewny tego.
No ja też, ale co no, odcinek musi być, tak?
Czemu ty masz spaść?
No bo spadłem już wczoraj. A teraz jeszcze jedna, no to znowu, czyli będzie, będę miał trzy, trzy przy, przegrane.
No ale...
Inferno. Inferno. Widzowie, zostawcie łapeczkę, subskrypcję i komentarz.
Ojejku, jejku.
I no.
Żeby... Grajmy teraz, no wiesz, bo to jakieś te pingwiny z Madagaskaru.
<laughs> Ty no to nas zrobią tego.
Chłopie.
Chodź, a jakbyśmy z nimi zagrali na Zeusy? Bo Yoshi wygrał, no bo Walt grał właśnie wtedy, że to z tym. Ogarnęli je im.
Nie, Digla ma, Digla ma, Digla ma, Digla ma. Kamp.
Wiem, jest, jest. Proszę, ale tutaj nagrywki poważne. Jest na spawnie jeden.
Drugi gdzieś był na longu, ale nie wiem, gdzie teraz.
Idą. Chyba pałacem będą szli.
Gdzie?
Przeczuwam.
Idę longa. Nie ma tu nikogo. Wiedział!
O.
Drugi idzie tu.
Zajebiś. Peace. Zeus.
Niech oni zagrają tego Zeusa. Ok napisał.
No zobaczymy, czy będzie takie ok.
I są, są Zeusy!
Jest! Jeden. Skończył mu się. Ty więc mu... Zabieram tamtemu. Idzie tu. Gonię go.
Wszedłem!
Mam nienaładowanego. <laughs> Co tu się dzieje? Dawaj, leć.
Ja mam
Tylko będzie kampił. Na pewno.
sześćdziesiąt ammo mam.
Uważaj na prawo, na prawo tu.
Gdzie on?
Ty znikł.
Czekaj, bo ja nie, nie mam naładowanego, więc nie.
Mam, mam, mam.
Też.
Jest tu. Tu jest longa.
<laughs>
Kampi jest tu ciągle.
I ten z drugiej, i jest drugi.
P- Pałac, pałac, wszedł pałac.
I do drugiej. Będzie, zamknę, zamkniemy go w pułapce.
Ja...
Nie!
Gdzie?
No na sajdzie gdzieś chyba. <laughs> Co tu się dzieje? <clears throat> Nie no, widzę, musicie łapeczkę zostawić.
On musi plantnąć.
On nie plantnie.
Uciekam.
<laughs> Co tu się dzieje? Please full run. Może wy się zgodzą na całe, na rundy, na wszystkie, nie? Ok napisał.
Dobra, on jest takim szefem. A czekaj, a nejdy?
No można, można. Miał pistolet jeden w łapie chyba. A nie, to Zeus.
Dostał nejdem.
Jest tu. Dwóch chyba. Nie, pałacem, pałacem. Jest, idzie na, na sajda.
Misnął, ale ja misnąłem, ale on też. Rzucam flesza.
Jest, misnął, misnął, misnął. Kasuję go, kasuję go, kasuję go, kasuję go.
Mo- noże!
Wiem, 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 lecę go. Lecę go znożować.
Ja biegnę tutaj!
Idzie, idzie.
Dawaj go!
Ko jest, spaliłem go.
Ej, on miał M P dziewięć. To się M...
On ma chyba Zeusa już.
M... Ja mam, ja też mam.
Jest, uciekł, idź o drugiej, idź o drugiej. Nie wiem, gdzie jest. Może do pałaca. Jest, słyszałem przez ścianę, że mu się załadował. Ma załadowanego już na bank, nie?
Nie ma. A ty nie?
Ci. No ja mam. Ja nie wykorzystałem.
Ja mam, ja jestem na bombie tu jak coś.
Ale oni mają trudniej, ale potem my będziemy mieli trudniej.
Tu jest bomba jak coś.
Jest tu.
Nie zaplantuję tego.
A ja, ja chcę zabić.
O.
Ale oni mają gloki ten, więc... Ale ja im ufam teraz.
Nie wiem, jak napisać, że...
Granata jest okno chyba, to chyba git.
No zrozumiał chyba.
Jest, dostałem flesza.
Jest tam!
Wiem, widzę. Tutaj wychylił na mnie. Jest dwóch na tutaj na spawnie. Dostał jeden. Uciekam, uciekam! Pałacami idę.
Czekaj. Po, y, po, poszedł, poszedł, poszedł.
Goni mnie?
Po... Nie, nie pałace, p- przy pałacach jest.
Ja nie mam... Ja nie...
Plantuje. On pla- y, spróbował zaplantować. Uciekam od niego.
Ja gonię go, ale ja nie mam Zeusa.
Goni! On mnie goni.
Zm- a zmarnował Zeusa.
Gdzie jest?
Uuu, skosowałem, bo... Patrz, taki unik zrobiłem. Zobaczysz na odcinku, jak będziesz oglądał.
Ej, nie no. Widzowie, w ogóle na mój kanał wpadajcie, bo będzie odcinek niedługo. Także tak, czy nie?
No tak. Dobra, ja ich ładuję. O, o!
Kampie Palasa.
Jest tu, jest long jeden.
Kampie pałac. Nie ma nikogo.
Próbuję go znożować. Kasować w sensie, nie? Pa, na przykład takiego flesza zaraz mu wypuszczę. Cyk. Nie! Będzie mnie gonił, goni mnie, goni mnie! Goni mnie!
Jest tam, dwójka tu jest.
Czekaj, mam najda. Ja zmarnowałem Zeusa. Trzeba unik zrobić jakiś profesjonal. Zmarnował jeden.
Palił.
Drugi ma jeszcze.
Ja spaliłem też.
Nie!
O ku...
Czyli nie mają! Dawaj.
A ja też nie.
Plant, ten, defa rób. Albo na kosy. Nie, bo i tak dedniesz już. Jeszcze drugi. Weź go ciachnie i uciekł. Uhuhu!
Jezu.
Ple, plecy, tu.
Gdzie? Mam defa.
Ja.
Oh my god. To jest debeściak.
Potem my będziemy mieli trudniej.
To debeściak jest. To jest the best.
Mhm.
No to było ładne, musisz przyznać, tak?
No też defa kupuję. Weź ich, napisz tam, że zapraszamy na kanał, nie?
Ładne to było?
Fajnie by to byli Polacy w ogóle, no bo w sumie to nie wiadomo, nie? Kampi jeden, kampi drugi! Jest dwóch u mnie.
Nie.
Dwóch u mnie idzie. Palak.
Szyszkę rzucam.
Palaka rzuciłem, Pali, podpalił się.
Dobra, chill.
Ale to była zagrana akcja, chłopie. Skosuję ich może.
Skończył się.
Są tu.
Rzucili kolejnego.
Idą, są long, long, long.
Wiem, rzucili palaka.
Są, jest dwóch. Zmarnował. Na kosy, na kosy jesteśmy.
Dostałem flesza na ryj.
Gonię go z, z nożem. Dead.
Nice, plecy.
Gdzie drugi?
Nie wiem, y, idzie za tą chyba.
Mam sto procent. Jest za mną, no.
Mówiłam, masz flesza.
Zmarnowałem Zeusa.
On będzie miał, będzie miał! Specjalnie idzie z nim.
No ty dedłeś, ty.
Tu leży jakiś Zeus, może ma full. Tu, pod tobą. Ma.
O. Ale to trzeba też im dać, nie?
Let.
No bo będą mieli za trudno. Ale w sumie o to chodzi, nie? Że, żebyśmy <laughs> mieli łatwo. Dlatego ich poprosiłem. O, to są takie giga, gigameny.
No chłopie. Hiperi Kiriko, to to nie są żarty.
No, you challenge have... Że co? Oj, oj, oj. What challenge you have? To... Że co, że co challenge... Jaki masz challenge?
Jaki challenge mamy? Jaki?
Jak tylko, jak jest tylko? Żeby napisać tylko Zeus, nie? Coś tam był, nie pamiętam, czy ja zaraz sprawdzę w tłumaczu.
Napisałem only Zeus.
A only to było, dobra. Ja tam widziałem w miniaturkach, ale... Kogoś tam, ale wiesz, nie zapomniałem.
Je, jest pa y, pałac, nie mam ammo. Wyszedł pałac.
Idę plecami.
Tutaj jest.
O, ja nie mam i on nie ma. Zabiłem. On ma, o, on ma Zeusa?
Zabiłeś go, nice. Plantuję. Jest w tej... On ma naładowanego, uważaj.
Robię unik profesjonal. Zmarnował.
Ej, dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj.
Widzisz, to trzeba robić uniki.
Nice. Ja mam tego defa. Chociaż ty też.
Ja też mam. No bo patrz, tu trzeba wasz tu, wiesz, taki
Ej, bo ja nie wiem jednak. Pam w E po prostu.
Tu gdzieś. Mam.
Pla- Dobra.
Jak jest kanał po angielsku? Ja się nie znam.
Właśnie zapomniałem. Channel, channel, channel.
A jak się... A, Hanel, dobra, czy Han...
Channel.
Zaraz napiszę. Żeby Hanel, żeby... No kanał, nie? Czyli teraz. Przez C H?
Czekaj, ja, ja im napiszę.
Jest tu, jest tu, na spawnie. Jest dwóch tutaj.
Rzucam tam smoka.
Lecę tam. Dostałem.
Nice, nice. Tu jest, ta?
No tam no, przy spawnie jest.
Czekaj, ja tu jakiegoś... Masz dwóch... Owa, przestraszyli się. Nie no, nie masz szans chyba.
To sami se rzucili.
<laughs> No. No nie.
Nie.
Nice. Nie zdążysz też defować.
Dobra, trudno, ta runda ich jest.
No, dedniesz chyba. Mm.
Bled, a jak on nie dead?
Nie wiem.
Dobra, pięć trzy nie jest źle.
No, no.
I trzeba im chyba coś powiedzieć, nie? Jakby to oglądali. Po angielsku.
Znaczy, no, fajna zabawa,
Że
Patrz, mam te kwiatki dalej.
piszą.
powiedzieć? Powiedzieć im coś?
Tak mi się wydaje,
Mhm.
Guys, uh, thanks for the playing.
Nie, dostałem.
że jest tak bardzo ważny.
You're the best. The best you are.
No, nice.
W ogóle ten cały bałagan.
O, zapomniałem! Zapomniałem, że przecież oni kosami mogą. O tym to mi się zapomniało. Ej, w sumie nie opłaca się kupować kamizelki z, z hełmem.
A nóż?
Gdzie jest reszta kabla?
Na kosę chyba też działa.
Co?
Where is your channel?
Mogłam to zrobić wcześniej.
Czekaj, zaraz się napiszę, nie?
Ale wolałam iść spać.
Polakami dali.
Nieprawda.
Nie trafiłem.
Ja mógł dać wyce...
Idzie, idzie na mnie. Masz naładowanego?
Czekaj, ja mam... Tak, ja tutaj drugiego gonię.
Dobra. Idzie też z nienaładowanym.
Dostał w głowę, czeku na jeden.
Plantuj, plantuj.
Obaj nie ten, nie trafiliśmy. Plecy. Nie trafił, ty. Gonię go, gonię go.
Idź plantuj, idź plant.
Wiem.
Nie, ja go tu kosuję.
Dlatego śpię.
No łatwo.
No, idioto!
Dzięki za pomoc.
Dobra, spokojnie, no. Masz tylko pięć tysięcy.
Po co ty mnie zabiłeś?
Niski, tak.
Jezus.
Dobra, czekaj, wywalam tego Juspa.
Ja.
Nade'em dostałem.
Ja mam dwadzieścia H P!
Wygląda jak
Jak biją na kanał, dostają suba, to śmiesznie będzie.
Dobra.
O, tylko on żyje?
Jednak musimy odkupywać pokój mamy boi się.
Nie no, dw- no dwóch jest. Jeden na sajdzie.
Ja jaki jestem...
Unik, musi robić profesjonalne... Uff. Ej, ale oni wyrównują powoli, nie? Znaczy teraz ma, jesteśmy, mamy trudniej, nie?
No jadą nas.
Ale... Jakby to prze... A czego ta runda będzie trwała ile? Dwie godziny.
Ciężko, nie? Wszedłem.
Ja też wchodzę. Dostałem nade'em. Y, tu profesjonalne bunny hopy. Na sajdzie jest.
Nie.
Nie trafiłem.
Ja też nie.
Uciekam. Uciekam przed nim. Czekaj, Polaka im rzucę.
O kurde. Ucie... Uciekaj.
O!
On ma ammo?
Mm, nie, właśnie na mnie z- zmarnował.
Czyli ten nie ma?
Mm-mm.
Czy nie ma?
Znaczy nie zmarnował, no bo mnie zabił, nie?
Dobra.
Dawaj go.
O nie.
No on ma!
Daj kosą, kosą. On nie ma. Przed chwilą mnie zabił.
Ej, no.
Widzisz?
Co on zrobił?
Nie wiem. Jak my jeszcze rank upa dostaniemy, nie? To się, nie wiem, zastanawiam się, no. Dobra, wywalaj mi tego Glocka.
Dobra.
Ładujemy ich.
To dobrze.
N- Zmarnował jeden, nie trafił. Na sajdzie jest tutaj. Nie. Obaj nie mają Zeusów, obaj nie mają.
O!
Nie, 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 komiksie.
Nie no. Uciekaj, uciekaj.
No jak? Jakim cudem?
siedem sześć. siedem sześć.
No nie.
To ją narysowałam.
Chłopie, już... I wiesz, że ja bym mu uciekł. Bo ja ne nejda miałem.
No. Jest wiadomo. O. No nie spodziewałem się tego.
Będzie miał więcej.
O.
Nie! Nie!
Wyrównali.
Jak?
No musimy wygrać, no nie może być tak być.
Nie, nie miałem co zrobić. No kurde.
Co napisał? Nie! Nie trafiłem.
Olałam.
Zmar ma, ma Zeusa czy nie?
Nie.
A jednak miał. Nie.
Nie no, jakim cudem, widzowie?
O, o remis. O remis.
Ale jak my ich cisnęliśmy?
Albo przegrana. O remis walczymy.
Oni mają, bo oni mają teraz lepiej.
No teoretycznie byśmy mogli teraz oszukać, no ale nie będziemy tacy, nie.
Nie.
Idę pałacami.
Czemu ja się... Mam dwadzieścia H P. Jest tu.
Tam jeden i, i drugi side. Na side jeden.
Nie trafiłem, też nie trafił. Tu jest. On nie ma. Nice! Drugi nie ma.
Flesza mu rzucam. Idź od dru- ja, dobra, ja idę.
Plant, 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 plant. Ja mam. Plantuj. Tu, y, pa, pałace, pałace. Rzuć tam smo... Jest tu. Ty no, teraz nie możemy mu dać przejść.
Jest tam.
Patrz. Patrz cały czas.
Załadow- załaduje mi się, mu się zaraz. Załadował mu się na bank. Załadował, już nie ma.
Wiktor.
Co?
Alternatywkę.
Nie.
Aha.
Dlaczego ty umarłeś?
Nie.
No nie.
Ja.
Jakim cudem? Czemu umarłaś?
Nie wiem.
Dobra, kończymy ten odcinek.
No nie lepiej za... Jeszcze jedna rundka może?
Co?
Może jeszcze jedna rundka?
Nie, nie. Nie zgadzam się.
Dobra, to... Wyszło tak, że przy... że dwa razy przegraliśmy i gówno w dupie. No i elo.
O widzowie, ale ja nie wiem, jak my to przegraliśmy, to co teraz było.
Trzyma.
Mm, Też, nie wiem, takich cisnęliśmy na początku.
No. Ten skipper ma sto czterdzieści godzin. Kriko? Kriko dwadzieścia pięć
Czego?
godzin w C S-ie ma.
Co?
To jakieś drugie konta są raczej.
No dobra, no to...
Bo on ogarniają.
No co? Dobra, my musimy nadrobić i się.
Elo.
All day, just to keep the lights on. I work all day, every day I was trying to get good. Always.